Cześć, hej, przyszłam, by umilić Wam dzień. Ja jestem Atena sso i witam Was w kolejnym odcinku. I w tym filmiku będziemy kupowali sobie konie. Jest to już 10. część zakupów ze Star Stable. Stwierdziłam, że jednak będę kontynuować tę serię, więc zapraszam do oglądania.
I've been asking the treetops what makes me wanna call out your name. Now I know where you are, and I feel that it can't be that far. Now I know, 'cause they told me the raindrops are bringing you back here to me. Now I know.
Sytuacja jest taka, że nie nagrał mi się dźwięk, jeżeli chodzi o dwa pierwsze konie. No ale trudno, na szczęście zauważyłam, że mi się nie nagrywa i teraz dogrywam jeszcze raz. No powiem Wam tylko tyle, że kupiłam sobie dwa Mustangi i potem pojechałam na Rancho Starshine, aby kupić American Paint Horse'a. Także teraz wracam już z normalnym filmem. Miałam dylemat pomiędzy tymi nowszymi American Paintami, ale w końcu wezmę tego. No i znowu muszę losować imię, także poczekajcie chwilkę. Tutaj wybrałam takie imię i go już kupujemy. Tak, mamy pięknego American Painta, uwielbiam je. Mam jeszcze jednego do trenowania i to jest ten koń z urodzin. Tak, urodzin. W końcu się wszystkimi końmi zajmę. Taką mam nadzieję. A teraz kupujemy tego konia i ja muszę wypróbować ten długi ogon, bo to po prostu jest coś ciekawego na pewno. Zwłaszcza to, jak on tutaj lata. To jest przepiękne. Summer Ring będzie się nazywał ten koń i to będzie klacz, bo jeszcze nie było w sumie. I kupujemy go. Jest ciekawy, trochę te oczy mi nie pasują, ale ogólnie wydaje mi się, że będzie dosyć dobry. Planuję jeszcze sobie kupić jednego z tych koni, ale na ten moment nie jestem pewna, czy teraz bym chciała. Zastanawiałam się nad tym, bo mam mega mało koni siwo-jabłkowitych, tak mi się przynajmniej wydaje, a ten mi się w miarę podoba, jest ciekawy na pewno. No ale dzisiaj nie chciałabym wydać wszystkiego, także już sobie tutaj odpuszczę. Tak, nie mogę sobie normalnie nagrać to w południe, tylko muszę sobie to nagrywać wieczorem, żeby już mi się robiło ciemno. W sso mnie to zawsze drażni, bo ja lubię, jak jest jasno, nie wiem dlaczego, ale nigdy nie lubiłam tej pory, jak już tak zachodzi słońce w Star Stable i zawsze chciałam to sobie wyłączyć. No a teraz mam taką <laughs> możliwość, tylko że nie zawsze to działa. Jesteśmy na farmie Steve'a i co ja stąd chciałam? Shire'a.
O, one są tutaj. Dobra, myślałam, że zniknęły. Szejera chciałam, tak, Szejera. Dawno nie miałam Szejera. Miałam w sumie tylko tego halloweenowego i zaraz już wam pokażę. Oczywiście nie mogę tam przesuwać na dole, nie wiem czemu. I tego, a ja sobie dzisiaj zaplanowałam, że kupię tego, bo on też jest ładny i w sumie na początku też mi się podobał, ale jednak wzięłam tego drugiego. No ale teraz czas wziąć i tego, bo czemu by nie. I kupujemy tego konia. I mamy tutaj jeszcze tego kuca Dark Mort, czy coś takiego. I no ja bym go w sumie wzięła, bo o, on jest na przecenie. Więc w sumie bym go wzięła. Nie wiem, co do końca myślę o tych kucach. No są jakie są. Ale on jest uroczy w miarę. A siwych kucy mam mało, także może się przyda. Kogo ja próbuję oszukać w tym momencie. I właśnie mi się przypomniało, że jest teraz targ koni, także zaraz tam pojadę, tylko jeszcze najpierw muszę jechać na farmę Marleya, bo mi sso zaraz będzie chciało usunąć konie. Znaczy nie tak zaraz, no w środę dopiero, ale wiecie, o co chodzi. Cute horse. To jest zbyt dosłowne. Nie wiem, czy klacz, czy ogier, czy co. Może być w sumie znowu klacz. Nie obchodzi mnie już to tak za bardzo jak kiedyś. No ale jednak to daję, no bo jakoś wtedy to lepiej wygląda. Pintabiany. I tak, ja sobie kupię tego, bo pintabiany odchodzą, jest mi przykro. Więc kupię sobie tego, bo jednego mam i w sumie są spoko, więc wezmę sobie tego, bo ma ładną maść. No, jest okej. Dobra, niech będzie senior, bo to w sumie jest już według Star Stable stary koń, także senior, ogier i mamy naszego konia wyścigowego. Araby też odchodzą. Druga generacja odchodzi. Dlaczego? A dzisiaj właśnie postanowiłam, że będziemy sobie tak jeździć do różnych miejsc, wiecie, bez podwózek i tak dalej. No i pewnie większość tych stawek, kiedy gadam podczas jazdy, wam powycinam. Jesteśmy na targu koni i co ja stąd chciałam oprócz tego Dark Mort? Chciałam konia belgijskiego, tak. Konie, które mówiłam, że mi się totalnie nie podobają i mają źle zrobiony zad moim zdaniem i w ogóle są jakieś takie nijakie. Ale tak, te konie mi się zaczęły w miarę podobać. To jest taka maść piękna. Znowu połączenie bieli z brązem. Także no cudny jest, tak. Widzicie, zdanie czasem potrafi się zmienić. Znaczy chyba na filmach nigdy nie mówiłam, że mi się te konie nie podobają. No ale nie podobały mi się kiedyś. Demon Wind będzie się nazywał.
Dobra, może być. Kupujemy. Dużo nowych ras w sumie tutaj kupujemy, bo tych koni na tym koncie też nie miałam. Więc to będzie mój pierwszy. Pewnie ostatni, ale no cóż, ładny jest, tak. I w ogóle ze Święta Jeździeckiego też mi się podobał taki koń, podobnej maści mega, ale podobało mi się to malowanie przez te przejścia. No i właśnie się dowiedziałam, że on jest ze święta, no i nie mogę go na razie kupić. Jesteśmy tutaj w Valerej i tutaj dalej są te konie magiczne, bo one tutaj zostały dodane na stałe. Tak, no nie po konie magiczne akurat przyjechałam, chociaż chciałabym tego, bo w tej wersji jakoś mi się średnio podoba, ale ta wersja Pasofino jest przepiękna i chyba kupię go dla tej wersji właśnie. Jeżeli chodzi o jednorożca, też się zastanawiam, ale no ładny jest, podoba mi się w miarę. Też tutaj są te zwierzaki, ale nieważne, bo teraz chciałam kupić Ardena i zastanawiam się, którego jako pierwszego kupić, bo chcę kupić raczej jednego, tak wiecie, bardziej na próbę. Ale że właśnie zobaczyłam, że ten jednorożec jest podobny, znaczy jednorożec, no ten magiczny koń, nie wiem, do tego w wersji niemagicznej, no to raczej tego nie wezmę jednak, więc albo tego, albo tego w siwo-jabłkowitego, ale kupowaliśmy, nie kupowaliśmy, tak, kupowaliśmy podobnego American Painta, więc wezmę po prostu zwykłego takiego, tak, jak to piosenka, niech będzie. No, niech będzie też ogier. Mamy Ardena. Zaspany trochę. Pamiętajcie, nie warto podejmować pochopnych decyzji. Jednak ja i pochopne decyzje to bardzo zbliżone sprawy, także kupuję tego konia. Trudno, po prostu go kupuję. Będzie to Magic Rain. Tak, świetnie, po prostu <laughs> świetnie. No, ale zachciało mi się jeszcze tego konia. No, więc trudno. Nie przypadam za tą rasą. Ale on jest ładny, tak? No ale zanim się z wami pożegnam, to pokażę wam wszystkie konie z dzisiejszego odcinka. Dzisiaj takie trochę mniejsze zakupy w sumie. No ale myślę, że i tak sporo wydałam. Tak się prezentują wszystkie konie z dzisiejszego odcinka. Mamy tutaj Ardena, Shire'a, gorąco krwistego Belgijczyka, Mustanga, Kuca Dark Mort i drugiego Mustanga i American Saddle Bred, Pintabiana drugiej generacji, American Paint Horse'a i magicznego Clydesdale'a. To już wszystkie konie. No jest to, myślę, że wystarczająca liczba. No i co?
To coraz więcej koni do trenowania. No ale bardzo się z nim cieszę. Wszystkie wyglądają bardzo ładnie, a w ogóle Mustangi i Saddlebreedy widzę, że są takie strasznie ruchliwe. Zwłaszcza ten Saddlebreed, on cały czas tutaj jakoś tak podskakuje. Także to już byłoby na tyle w tym odcinku, więc adios, do widzenia. Mam nadzieję, że umiliłam Wam dzień i do zobaczenia.
They told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.